Witam, przedstawię dzisiaj krótko zastosowanie narzędzia Tableau Business Intelligence. Zacznijmy od szybkiego przyjrzenia się funkcjonalnościom Tableau Desktop i Tableau Server. Po zainstalowaniu i otwarciu narzędzia Tableau mamy możliwość otwarcia przykładowego pliku z danymi. Wielką zaletą tego narzędzia jest to, że nie musimy znać technicznych aspektów tego rozwiązania. Wszystkie ruchy wykonujemy poprzez proste kliknięcia lub przeciągnięcia myszką danych ze źródła prosto na pulpit pracy. W zależności od tego, gdzie je umieścimy, Tableau podpowiada nam decyzję dotyczącą wizualizacji. W każdej chwili mamy możliwość zmiany typu wizualizacji, na przykład z typu liniowego na wykres słupkowy. Mamy również opcję zmiany kolorów i dostosowania do kolorystyki. Teraz wykonamy kilka analiz i opublikujemy je na Tableau Serwerze, aby pokazać, jak prosto i bezpiecznie możemy dzielić się informacjami w organizacji. Dodajmy jednak kilka miar lub wymiarów. Skopiujmy naszą wizualizację jako tabelę przestawną. Mamy możliwość tutaj zamiany wierszy lub kolumn. Jak widać, Tableau jest bardzo elastyczne i daje nam możliwość zamiany danych w wierszach, kolumnach, jak również nielimitowaną liczbę kroków do przodu i do tyłu. Weźmy teraz nasze arkusze i przenieśmy je na pulpit menedżerski i stwórzmy raport. Krok po kroku, proste przeniesienie myszką arkuszy i ustawienie w dowolnym miejscu na pulpicie. Załóżmy, że to już koniec naszego raportu i jesteśmy gotowi opublikować go na Tableau Server. To, co musimy wykonać, to zalogować się na serwer i określić, które dokładnie arkusze chcemy opublikować. Wybieramy arkusze, klikamy Publikuj i za chwilkę otrzymujemy podgląd naszego publikowanego raportu. Otwórzmy go teraz w przeglądarce internetowej. Osoby przeglądające mogą bezpiecznie zalogować się do Tableau Serwera poprzez dowolną przeglądarkę i interaktywnie analizować dane. Z każdego miejsca wystarczy dostęp do internetu. Jak widzimy, wszystkie dane działają interaktywnie. Wróćmy teraz do naszego Tableau Desktop i wykonajmy jakieś zmiany w naszym raporcie. Dołóżmy do naszej analizy dodatkowe miary lub wymiary. Użyjmy, powiedzmy, jako filtru segmentu naszych klientów i jak widzimy, dane zmieniają się automatycznie i interaktywnie. Pokażmy ten filtr innym i dajmy możliwość analizowania poszczególnych elementów.
Gdy użyjemy tego filtru jako globalnego, będzie on miał zastosowanie do wszystkich arkuszy w naszym raporcie. Teraz dodam nasze filtry do pulpitu, co jest jeszcze prostsze do zrobienia. Gdy dokonam jakichkolwiek zmian, wszystkie dane pracują interaktywnie. Mamy tu też opcję podświetlania danych. Jeśli wybiorę podświetlenie danych dotyczących roku i regionu i kliknę na przykład linię na wykresie, pokaże mi, które dane się pod nią kryją. Stworzyliśmy teraz interaktywną i dynamiczną wizualizację. Mogę nadać jej tytuł, usunąć nazwy, zmienić tytuł pulpitu, na przykład na My Dashboard. Mogę dodać logo firmy lub dodać jakiekolwiek zmiany dotyczące wyglądu. Opublikujmy go jeszcze raz. Jak widzimy, Tableau automatycznie pyta, czy chcemy zastąpić istniejący plik. Zróbmy to i wróćmy do naszej przeglądarki. Odświeżmy teraz nasze dane i jak widzimy, nasze zmiany zostały automatycznie załadowane. Teraz każdy, komu damy dostęp, może mieć możliwość analizowania danych w formie, w jaką stworzyliśmy. Tableau ma dużo więcej bardzo zaawansowanych możliwości. Jeśli chcecie je poznać, zapraszamy na naszą stronę www.datacomsoftware.pl.